Sport, Mirosław Wysocki, dobry wieczór. Komisja orzekająca Ekstraligi Żużlowej rozpoczęła przesłuchania zawodników i działaczy Unibaksu Toruń w sprawie meczu finałowego Enea Ekstraligi. Anioły oddały decydujący mecz walkowerem, tłumacząc się kontuzją lidera Tomasza Golloba. Zgodnie z oczekiwaniami na pierwszym posiedzeniu nie zapadły żadne decyzje.
Komisja musi najpierw przeprowadzić postępowanie dowodowe i po jego zakończeniu nastąpi narada i wtedy dopiero wydamy rozstrzygnięcie. Także możemy się spodziewać w ciągu najbliższych dni, tygodni może rozstrzygnięcia sprawy.
Ekstraliga Żużlowa zarzuca toruńskiemu klubowi naruszenie istotnych przepisów regulaminu. Postępowanie dyscyplinarne toczy się również w przypadku menedżera toruńskiego zespołu Sławomira Kryjoma, który jednak nie pojawił się na przesłuchaniu z powodów rodzinnych. Na posiedzeniu komisji był jego pełnomocnik.
Czekamy, materiał dowodowy jest zgromadzony, złożyliśmy dzisiaj odpowiednie wnioski dowodowe też, czekamy na ich rozstrzygnięcie, zobaczymy, jaka będzie sytuacja.
Menedżer zespołu, jak sformułowano we wniosku, miał uniemożliwić udział zawodników w ostatnim spotkaniu tego sezonu. Prawnicy Ekstraligi przesłuchali m.in. prezesa Unibaksu Mateusza Kurzawskiego, trenera Jana Ząbika oraz zawodników klubu.
Moja wypowiedź odnośnie tego jest na stronie internetowej.
Po kilku godzinach przesłuchań komisja orzekająca nie podjęła żadnej decyzji.
Sprawa jest zbyt poważna, żeby ją tak szybko rozstrzygać.
Rezygnacja Unibaksu z meczu finałowego może skutkować znacznymi konsekwencjami finansowymi, ujemnymi punktami w przyszłym sezonie, a nawet degradacją. W tej sprawie jest jeszcze jedna dość zaskakująca informacja. Unibax Toruń złożył do Speedway Ekstraligi wniosek o ogłoszenie obustronnego walkowera. Władze klubu twierdzą, że drużyna Falubazu nie dopełniła przed meczem wymaganych formalności. Ponieważ w pierwszym spotkaniu zwyciężyła drużyna z Torunia, takie rozstrzygnięcie oznaczałoby, że to torunianie zostaliby mistrzem Polski.
W Bydgoszczy ostatnie dni września to czas zarezerwowany dla wodniaków. 22. Wielka Wioślarska o Puchar Brdy to znakomici zawodnicy, mistrzowie świata oraz medaliści olimpijscy. Ponadto rywalizacja ósemek uniwersytetów z Oksfordu i Cambridge.
W biegu głównym seniorów najlepsza okazała się osada Lotto Bydgoszczy. Wśród akademików w wyścigu odwiecznych rywali Uniwersytet z Oksfordu znów okazał się lepszy od załogi Cambridge. W lokalnych derbach osada Wyższej Szkoły Gospodarki, podobnie jak w zeszłym roku, pokonała wioślarzy z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego.
Wioślarstwo akademickie w Polsce się rozwija bardzo mocno. Uczelnie mają już swoje łodzie, mają wiosła, mają sekcje wioślarskie. Coraz więcej łodzi, ósemek głównie startuje na Mistrzostwach Polski akademickich, na Mistrzostwach Europy akademickich coraz więcej uczelni było reprezentowanych.
Sportowa walka w samym sercu Bydgoszczy, utytułowani zawodnicy i piknikowa atmosfera. Uczestnicy regat zawsze podkreślają wyjątkowość Wielkiej Wioślarskiej. Nie inaczej było i tym razem.
Wielka Wioślarska jest jedną z większych imprez sportowych wioślarskich w kraju.
Myślę, że te regaty już naprawdę ogląda dość dużo ludzi w Polsce, dość dużo ludzi jest zainteresowanych tymi regatami.
Ciekawa była również rywalizacja kajakarzy. W pojedynku sprinterów wygrał Sebastian Szypuła z Zawiszy Bydgoszcz, który pokonał Dawida Putto z UKS-u Kopernik.
Zawodnicy podobną formę reprezentowali przez cały sezon. I Sebastian Szypuła i Dawid Putto są mistrzami świata w konkurencji sprinterskiej, a Mariusz Kujawski z Pawłem Szandrachem to są tysiączkarze, więc nie ma tu żadnego zaskoczenia.
Emocjonujący był także sprint kajakarek. Beata Mikołajczyk okazała się lepsza od Karoliny Naj, z którą wspólnie wywalczyła brązowy medal w Londynie.
Piłka nożna. W meczu 10. kolejki pierwszej ligi Olimpia Grudziądz pokonała na własnym boisku Flotę Świnoujście 2-0. Bramki zdobyli w 39. minucie Marcin Rogalski i w 62. Marcin Smoliński. W 78. minucie spotkania plac gry opuścił za drugą żółtą kartkę obrońca Olimpii Michal Peter Buczko. Na początku roku środowisko piłkarskie obiegła smutna wiadomość o śmierci pochodzącej z Lipna Ireny Półtorak, nazywanej matką polskiej piłki kobiecej. W jej rodzinnym mieście odsłonięto tablicę ku jej pamięci. W uroczystości wziął udział m.in. prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek.
Irena Półtorak to legenda piłki nożnej w naszym kraju. Właśnie ona założyła pierwszy i do dziś najbardziej utytułowany kobiecy zespół w Polsce, Czarnych Sosnowiec. Działaczka pochodząca z Lipna była także blisko związana z reprezentacją Polski.
Marzyła o tym, żeby w życiu kobiety zdobyły medal. No, nie doczekała się tego, a dziewczyny do lat 17 zostały mistrzyniami Europy.
To tylko jeden z przykładów pokazujących potencjał na razie niedocenianej w naszym kraju kobiecej piłki nożnej. W całej Polsce w rozgrywkach na różnych szczeblach rywalizują zawodniczki reprezentujące prawie 300 klubów.
Będzie taka paradoksalna sytuacja za kilka dobrych lat, i nie tak dużo, że kobiety będą jeździły na Mistrzostwa Świata i Europy, a my będziemy musieli cały czas walczyć.
Prezes PZPN Zbigniew Boniek był jednym z wielu gości biorących udział w uroczystościach poświęconych Irenie Półtorak. Jej dokonania upamiętnia odsłonięta dziś tablica w publicznym gimnazjum nr 1 w Lipnie. Jest to dawna szkoła podstawowa, do której uczęszczała pani Półtorak. Trenuje w nim wiele dziewcząt, które chcą związać swoje życie ze sportem.
Na to spotkanie kibice w regionie czekali od wielu miesięcy. Meczem derbowym w hali toruńskiego Spożywczaka rozpoczął się sezon pierwszej ligi koszykówki mężczyzn. Polski Cukier Siden Toruń pokonał Astorię Bydgoszcz 84-66.
Mecze derbowe pomiędzy drużynami z Torunia i Bydgoszczy gwarantują wiele emocji. Nie inaczej było i tym razem. Spotkanie od akcji 3+1 rozpoczął Mateusz Bierwagen. W odpowiedzi punkty dla polskiego cukru Siden zdobył Jacek Jarecki. Pierwsza kwarta to wyrównana gra punkt za punkt. Silną stroną obu ekip były rzuty z dystansu.
Mamy grać swoją koszykówkę. Na pewno nie jesteśmy faworytem tego spotkania. I żeby wygrać dzisiejszy mecz, trzeba dać z siebie wszystko i oprócz tego mieć dużo szczęścia i trafiać.
Po 15 minutach gry był remis po 29. Jednak dzięki kolejnym rzutom z dystansu, tym razem Aleksandra Perki i Łukasza Wilczka, Polski Cukier Siden uzyskał przewagę, którą do końca drugiej kwarty sukcesywnie powiększał. Pierwsza połowa zakończyła się prowadzeniem gospodarzy 48-35.
Skupialiśmy się na elementach, które chcemy wyeksponować w meczu z Astorią i również na atutach zespołu przeciwnego.
Torunianie popełniali wiele przewinień, jednak bydgoszczanie nie wykorzystywali swoich szans na linii rzutów osobistych. Przed końcem trzeciej kwarty przewaga Sidenu urosła do 20 punktów. Polski Cukier Siden pokonał Astorię Bydgoszcz 84-66. 18 punktów dla gospodarzy zdobył Tomasz Wojdyła. Najskuteczniejszym zawodnikiem gości był Mateusz Bierwagen.
Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za spotkanie. Dobranoc.